Taki wstyd będzie, nie? Jak nie trafisz. Cina. Pewny.
Tak jest, pewny! O to chodzi.
Zielony.
Bolek, rzuć się w jaką!
Omen, dawaj.
Generalnie nie musi cały czas Bolo bronić, to nie ma też znaczenia. Tak
Dawaj, gruby, ty
Nie strzelać to!
co to tam znaczenie ma?
najdłuższy start. Strzelaj, Omen, Omen strzelaj.
I tak nie mają bramkarza, i tak nie mają bramkarza.
Bolo ma najdłuższy start. Wszyscy strzelają, nie?
I każdy strzela.
Ile? Jak on już... Omen pewny. Dobra, już mogę?
Nie, to chodziło o to, żeby bramkarze nie strzelali, nie?
No tak, tak.
Ale to...
Dobre.
Po jeden. Tak zrobimy.
Ale to niesprawiedliwe, bo Lenz wie już od 4 lat, gdzie ja strzelam.
To zmień!
Wymyśl coś.
Nie, cały czas to samo.
Już?
O, tu cię mam.
Ale ruch jeszcze, nie?
Kurwa, po dole się takiemu wysokiemu strzela, ty kurwa.
Dajesz po piłę, dajesz po piłę. Dajesz po piłę.
Mamy ją, on
Piłeczkę.
Co to jest?
Teraz ja sam
Trafił mnie, a nie. Piła.
Tego wyczekać tego
Nie na siłę krawiec.
Wszyscy, obunożny on jest.
Zdrowa.
Tak.
Ja się założę, że ten. Że to bramka. Tak jest! Właśnie chciałem...
Stan wyrównany.
Właśnie chciałem powiedzieć.
Remek, Dżibril CC, najlepszy.
Lem. Jacek Mocham trenował.
Brawo, Gat.
2, 1.
Myli się.
Zielony.
Ja psuję takimi karnymi.
Mocniej sięgają.
Ja bym proponował lewy.
Taki stan.
Tak jest, wiedziałem.
Po 2. Niebieski.
Remek spieprzy, tak mówię.
Remek, ale to wyraźnie, kolego.
Remek! Ale? Remek, nie
Mi dobrze jak ja stoję.
Nie, no tam było.
Ej, ej.
Remek!
Ale cię ładują, co?
Remek leży! Remek leży!
Remek, dołóż.
O kurbusia.
Kuba, weź!
Strzelaj grubo teraz.
Panowie,
Tak nie da.
Weź, ej!
panowie.
No może być prowadzenie zielonych, może być.
Bolo tam nie zmylisz tam.
A może być remis.
No i co sobie? Tak jest, Remku, brawo!
Remis!
Kurwa, gdzie w środek tam?
Niebieski.
Który jeszcze odważny?
Buła!
A, była jeszcze!
Ile?
Bułeczka!
Dawaj, ja.
I Karol? Nie.
Nie!
Karol? Tu.
A skąd strzał?
A tu?
A jo, ich jest trzech, a czemu nie? Dwóch, to się strzelałem.
Strzela. A buła?
O, Sergio Ramos.
Teraz będzie, halo ziemia, halo ziemia, tu masz, buła.
Buła. Buła. A pokażesz swoje?
Kurwy! Kurwy!
O ja wiemy, o co chodzi.
50 yardów jego. To by nie był buła, jakby tego nie zrobił.
Przegraliśmy, kurwa.
Tak.
Przez to, że oni kurwa ładują ile fabryka.
Jeszcze nie przegraliście. Jeszcze nie przegraliście.
Nie!
Remis! Teraz jest wszystko możliwe, pan.
Ta piłka, kurwa.
Wszystko w rękach Sławka.
Ja tak chciałem.
Sławek troszeczkę do tyłu, ciut, ciut.
Ja tą bramkę to mi podałeś jak...
Dobra.
Ej, Sławek też lubi piątki wybijać. Sławek, pokaż.
No też lubi, ale żeby was nie zaskoczył.
Wypijemy piwko.
Jest!
Jest!